Otwieramy laboratoria wszystkich instytutów Politechniki Białostockiej, żeby pochwalić się naszą infrastrukturą naukowo-badawczą. Mamy ogromne zasoby, które wykorzystujemy, ale możemy wykorzystać jeszcze lepiej. Dzięki temu, że poznamy nawzajem, co możemy zrobić, co możemy zbadać, z pewnością powstaną nowe pomysły na projekty, w tym interdyscyplinarne. Mamy zachęcać pracowników, żeby tutaj na miejscu, w naszej uczelni, próbowali wykorzystać jak najlepiej potencjał, żeby budowali interdyscyplinarne zespoły badawcze. Interdyscyplinarność to najważniejszy, najbardziej trendy kierunek rozwoju nauki. Szukajmy wspólnych tematów, ponieważ dzięki temu osiągniemy efekt synergii, dzięki temu będziemy lepiej postrzegani przy najróżniejszych programach finansujących rozwój nauki, jak również interdyscyplinarne publikacje są najlepiej punktowane.